Kopenhaga osiąga coraz lepsze wyniki. Siema, jestem Szymon, a to kanał, na którym rozmawiamy o inwestycjach w Counter-Strike'u dwa. Przypominam, że na tysiąc subów losujemy kosę, a brakuje już naprawdę niewiele. Przez cały ten miesiąc staram się publikować materiały codziennie, więc zachęcam do subskrypcji i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do filmu. Jak pewnie starzy widzowie wiedzą, że zainwestowałem sporo w naklejki glitterowe z Kopenhagi. Okazuje się, że niektóre z nich naprawdę zrobiły mi dobry profit. Jak chociażby naklejka S A F, która już dwa miesiące temu wygenerowała mi czterysta pięćdziesiąt złotych zysku. Teraz cała Kopenhaga się trochę ożywiła, więc postanowiłem sprzedać inne naklejki. Na razie sprzedałem tylko naklejkę Gamer Legion, którą kupiłem za dwadzieścia groszy, a sprzedałem za trzydzieści osiem groszy po odliczeniu podatku, co daje nam zysk na jednej naklejce osiemnaście groszy. Miałem ich około sto dwadzieścia sztuk. Co prawda nie jest to taki duży zysk jak na naklejce S A F, ale fajnie, że to odbiło i mogę się cieszyć jakimś delikatnym zarobkiem. Zostały mi jeszcze takie glittery jak Team Spirit, Virtus Pro czy chociażby Heroic. Duże wzrosty też doświadczyliśmy na naklejce Apex, ale mam wrażenie, że ta naklejka ma szansę wbić nawet złotówkę, więc jeszcze z tym poczekam, będę obserwował dalej, jak się zachowa ta naklejka i mam nadzieję, że tylko będzie rosła. Ceny kapsuł wyglądają dosyć obiecująco, szczególnie pojemnik z naklejkami pretendentów, który również posiadam. I to w całkiem sporej ilości. Kupiłem tą inwestycję raczej po to, żeby mieć taki wskaźnik, co się dzieje aktualnie na tej Kopenhadze, bo ja mam coś takiego, że gdy mam włożone w czymś jakieś pieniądze, to po prostu częściej to sprawdzam. Już teraz mam delikatny zysk, ale wciąż zastanawiam się nad wyjściem z tej inwestycji, bo myślę o zwiększeniu swojej pozycji w Sticker Capsule dwa. Z drugiej strony podtrzymuję to, co mówiłem, że ten event jest dziwny i jestem bardzo ciekawy, jak zachowa się w długim terminie. Pewnie bliżej chińskiego turnieju podejmę decyzję, czy zostaję w tej inwestycji, czy ją sprzedaję, żeby nie ryzykować, że Valve wprowadzi jakąś naklejkę znowu bez tła. Bo jeśli chiński turniej dostanie naklejki z tłem, scenariusz, w którym Kopenhaga osiągnie podobne wyniki do Antwerpu po wyjściu Rio, staje się naprawdę realny. Czy mocno stawiam na ten scenariusz? No raczej nie, tak jak raczej nikt nie powinien. Dlatego pewnie sprzedam te naklejki przed turniejem. Na razie będę obserwował, jeśli cena jeszcze trochę wskoczy, to zamierzam je jak najszybciej sprzedać, ale na razie przyjmuję taki scenariusz, że chiński major nie będzie wyglądał tak źle, jak wyglądało Rio i raczej zobaczymy spadki na Kopenhadze niż wzrosty, więc poczekam do momentu, kiedy cena jeszcze minimalnie wzrośnie i wtedy będę sprzedawał kapsuły.